Drugi dzień nowenny ochrzczeni ogniem za wstawiennictwem świętego Jana Chrzciciela, rozważanie papieża świętego Jana Pawła II. W długim szeregu proroków i sprawiedliwych Izraela, Jan Chrzciciel z woli opatrzności znalazł się tuż przed Mesjaszem, aby przygotować mu drogę, nauczając i dając świadectwo swoim życiem. Jan będzie mu na imię. Zachariasz potwierdza, że takie ma być imię jego syna, wypisując je na tabliczce w obecności zdumionych krewnych. Sam Bóg za pośrednictwem anioła wskazał to imię, które w języku hebrajskim znaczy: Bóg jest przychylny. Bóg jest przychylny człowiekowi, pragnie jego życia, jego zbawienia. Bóg jest przychylny swojemu ludowi, chce go uczynić błogosławieństwem dla wszystkich narodów ziemi. Bóg jest przychylny ludzkości, kieruje jej krokami ku ziemi, w której panuje pokój i sprawiedliwość. To wszystko wpisane jest w imię Jan. Módlmy się. Przemogący Boże, Ojcze, pełen miłosierdzia i dobroci, my Twoje dzieci, wołamy do Ciebie i wysławiamy cuda, których dokonałeś w życiu świętego Jana Chrzciciela, największego między narodzonymi z niewiasty. On jeszcze w łonie matki rozradował się z przybycia Zbawiciela, a jego narodzenie wielu napełniło radością. Jako jedyny z proroków wskazał baranka, który gładzi grzechy świata. Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, by przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu kościołowi wrocławskiemu daru radości w Duchu Świętym i skieruj dusze wszystkich wiernych tej archidiecezji na drogę zbawienia i pokoju. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Jezu Chryste, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, na nowo dziś wyznajemy, że jesteś naszym Panem i Zbawicielem. Potrzeba, abyś Ty, Jezus, wzrastał, a my, twoi uczniowie, byśmy się umniejszali. Wraz z Twoim świętym poprzednikiem chcemy wskazywać na Ciebie tam, gdzie nas posyłasz. Ochrzci nas w tych dniach duchem świętym i ogniem, abyśmy przygotowali dla Ciebie drogi, po których będziesz mógł przyjść, by zabrać nas do siebie. Jezu, jesteś moim Panem i zbawicielem. Jezu, jesteś moim Panem i zbawicielem. Jezu, jesteś moim Panem i Zbawicielem. Duchu Święty, Pani i Ożywicielu ludzkich serc, przyjdź i pochłoń swoim ogniem miłości tych wszystkich, którzy zagubili się na ścieżkach swojego życia. Rozpal te martwe serca, do których jesteśmy posłani, aby ożyli w łasce Chrztu Świętego, którego kiedyś otrzymali. Niech wyznają razem z nami, że poza Jezusem nie ma zbawienia, ocalenia i prawdziwej radości. Stąp, Duchu Święty, żywe płomieniu miłości, na cały Wrocław i archidiecezję wrocławską. Stąp i odnów oblicze tej ziemi. Maryjo, gwiazdo nowej ewangelizacji. Matko Kościoła, bądź z nami w tym czasie, kiedy serca nasze rozpalone miłością chcą wyjść na poszukiwanie zagubionych owieczek. Czyń to z nami, Maryjo. Czyń to za nas, bo jesteśmy wciąż słabi i niezdolni do ewangelizacji. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża. Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Janie Chrzcicielu, nasz patronie, Ty wiesz, co masz robić w tych dniach na wrocławskiej ziemi. Twoja skromność i prostota przemawiają bardziej niż Twoje słowa. Wyproś nam łaskę pokory, byśmy nigdy nie przysłaniali sobą Jezusa, naszego mistrza i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Święty Janie Chrzcicielu. Мудріше за нами.